Witam, ktoś tam pytał, jak u mnie tutaj wygląda sytuacja z tą grupą pompową, jak to ogólnie wygląda. Tak jak mówiłem, to był projekt unijny. W dwa tysiące dziewiętnastym roku uruchomione. Tutaj mam ten komputer sterujący. O, ładna moc, pięć i jeden kilowata. Tutaj jest cała ta grupa pompowa. To jest pompka, z, y, która obroty ma sterowane przez ten właśnie komputer i zależnie od energii, jaką dostarcza, to ona reguluje przepływ tutaj tego glikolu. Glikol mam zalany ten propylenowy zielony. Standardowa to jest ta grupa, nie ma tutaj żadnej rewelacji. Boiler to samo, dwieście litrów. Fisze z dwieście. No i piec. Mój piec wygląda tak, on jest teraz też wyłączony. Tutaj mam u góry wyczystkę. Tutaj na środku mam palenisko. Palenisko załadowane już drewnem. No i na dole tutaj jest podajnik. Też też jest wygaszone dzisiaj od rana. Tutaj mam jeszcze zasyp, zaraz pokażę. Sterownik Pumptecha. No oczywiście wyłączone. Dobrze. Tak to wygląda, ale po co to ma pracować? Wieczorem go załączę. O, bo tutaj już mi się kurzy. Tutaj jest zasypany węgiel. Węgiel jest z pomocy humanitarnej od rządu, że tak powiem. Do tego zasobnika wchodzi mi dwieście dwadzieścia pięć kilogramów. Zasypane było dwudziestego dziewiątego grudnia. No to zeszło, myślę, że pięćdziesiąt kilo na pewno poszło. Piec takiej firmy, piec ma dwunasty sezon już pracuje. Ślimak tutaj zwykły, przekładnia też ta kątowa. Tutaj podstawiona jest miska na olej, bo tutaj troszeczkę mi pękła ta przekładnia, musiałem ją spawać. No i teraz mi wycieka z tej przekładni olej, więc tutaj dolewam olej. No i tutaj ewentualnie coś tam kapie. I tutaj mam przygotowany drugi boiler, ten, który był wcześniej tutaj, też dwustulitrowy. On będzie tutaj wpięty do tego układu. Tak jak tutaj lecą sobie rurki z tutaj z kolektorów, te czarne. To po prostu najpierw dogrzeje się tutaj ten boiler. Z tego boilera z powrotu tędy po ścianie pójdą rurki tutaj do zasilania tego boilera i stąd rurki pójdą Tutaj do tych rureczek dwóch to jest ogrzewanie schodów tych zewnętrznych. To jeszcze pójdę schody pokazać. I dopiero z tej rurki z powrotem popłynie sobie glikol do y, tam kolektorów na zewnątrz. No jeszcze tutaj chwila. pięć i osiem kilowata mocy teraz. Także ładna moc. Idę jeszcze na zewnątrz schody pokazać raz. No i tutaj mam te schody zewnętrzne. Tędy tutaj tak puszczona jest rurka. I tutaj rurki są w schodach zabetonowane, żeby po prostu ogrzewać całe te schody tutaj przed wejściem do domu. Zależało mi na tym, żeby te schody były ogrzewane, bo tutaj się lód zbiera. To jest strona północna, no jest troszkę lipa w zimie. Z balkonu jeszcze tutaj kapie i to jest troszeczkę problemowe. Także cała ta nadwyżka energii, jaka by gdzieś była, to da się ją jakoś spożytkować. Idę jeszcze tam na kolektory. Jest teraz jedenasta, tam czterdzieści z groszem. Słońce jest już w zenicie. Świeci tak jak widać. Jest najwyżej. Tutaj widać, że wszystko się już stopiło. Tak, jest tylko tutaj rosa. Tam na tamtych kolektorach ostatnich, to co mówiłem. Tutaj jest jeszcze, tak, tutaj taki byle jaki szron jest jeszcze. Ale to dlatego, że cień z tego domku córki jest tutaj rzucany na te kolektory. Teraz cień już się odsunął, tak jak tutaj widać. Dlatego tam to się dopiero rozmraża. No i tutaj te kolektory zaraz ciągnę, je załączę. Tutaj muszę wpiąć. To tyle, jeśli chodzi o moją instalację, tak na szybko, na razie.